Stanąłeś buty? <laughs>
No, najlepiej by było na bosaka, więc możemy to zrobić na bosaka nawet, nie?
Najlepiej na bosaka. Dobrze, okej.
No i zamknij oczy.
Oprzeć się, czy nie?
Tak jak ci wygodnie. I oddychaj.
Witajcie moi drodzy na następnym odcinku z serii Matma w praktyce. Dzisiaj poruszymy ciekawe tematy i bardzo trudne, Magda. I moim gościem będzie Magda. Przedstawiam Wam <laughs> Magdę.
<laughs> Cześć. Ja się nazywam Magda Mleczkowska i tak, tematy, które chcemy dzisiaj poruszyć, są proste, ale nie są łatwe.
Tak.
Dlaczego nie są łatwe? Bo nas tego nie uczą.
Dokładnie. Za chwilę
Ale jak zaczniemy się uczyć, jak matematyki, to jest jak bułka z masłem.
dosłownie. Także ładnie się wszystko układa, tylko trzeba wejść nieco głębiej. Może zacznijmy w ten sposób, Magda. Powiedzmy, czym się zajmujesz na co dzień, albo inaczej. Ty się zajmujesz na co dzień psychologią energetyczną. Na czym polega Twoja praca z ludźmi? Jakbyś powiedziała to jak najprościej. <laughs>
Najprościej, dobra. To psychologia energetyczna to jest praca poprzez różne metody i narzędzia na poziomie podświadomości.
Mhm.
Czyli...
Jak to wygląda ze świadomością i podświadomością u ludzi w kontekście, ile to jest procentowo?
Aha. Mhm. No tak, podświadomość to jest taki zbiór w umyśle, który gromadzi wszelkie schematy, według których my działamy. I podświadomość bardzo silnie działa w naszym dzieciństwie. Do 7 roku życia umysł, a właśnie ta część podświadoma, jest jak taka gąbka, która się zanurza w wodzie. Po prostu chłonie wszystko, co widzi, co słyszy, czego uczy się od najbliższych, czyli przede wszystkim od rodziców. I sobie zapisuje, więc to są takie pokłady nieograniczone, nie? Taki ogromny, ogromny dysk twardy.
Mhm.
W wieku 7 lat ten dysk się zamyka, tak jakby odciąć trochę kabelek od komputera <laughs> troszeczkę i kładziemy sobie ten dysk na półce i on samodzielnie działa.
Okej. Okej.
Nie? Wi-Fi.
<laughs> Każdy z nas w taki sposób działa.
<laughs>
Bardzo fajnie na porównaniach i właśnie.
No.
I to jest jakby tak, że do 7 roku życia chłoniemy jak gąbka.
Mhm.
Potem mamy swoje przekonania, które nas ograniczają, mamy swoje przekonania, które nas motywują.
Mhm.
I właśnie w kontekście młodzieży chciałem się tutaj skupić, nie tylko oczywiście, natomiast z mojego doświadczenia praca z młodzieżą też bardzo wymaga dużego pokładu takiej otoczki psychologicznej. To znaczy uczeń nie ma zawsze potrzeby nauczenia się matematyki, bo on zna twierdzenie Pitagorasa, wzory na pola trójkąta, rozpoznaje zadania.
Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast jest pewna blokada, którą bardzo ciężko czasami przebić, żeby ktoś napisał to, co umie, bo to umie.
Mhm.
I właśnie ta psychologia tutaj też się bardzo liczy.
Mhm. Tak.
W jaki sposób praca nad podświadomością może pomóc w tym zakresie?
Mhm. Tak, no słuchajcie, przed 35 rokiem życia, czyli już w tym takim okresie po 7 roku życia, a przed 35, podświadomość decyduje o prawie całym naszym dniu.
Okej.
Naukowcy mówią, że to jest 95% dnia, która jest tworzona z poziomu podświadomości, czyli działa jak taki autopilot albo taki karabin maszynowy w rękach kogoś, kto nie umie się nim posługiwać, nie?
Mhm. Okej.
Po 35 roku życia to jest 99,5% dnia.
Okej. Czyli od 7 roku życia to nie jest tak, że już jest basta. <laughs> To jest tak, że jeszcze do tego 35 roku życia.
Tak, jeszcze mamy przestrzeń. <laughs> Tak? Znaczy generalnie, no wiadomo, jak dziecko cały czas się uczy, chodzi do szkoły, to uczy się poprzez powtarzanie, nie? Na przykład tak jak uczymy się wiersza albo jakiegoś wzoru matematycznego.
Tak.
Jak powtórzymy kilkaset razy, to zapamiętamy.
Mhm.
I my się tak przez całe życie uczymy. Powtarzamy coś kilkaset razy, tylko im starsi jesteśmy, tym jest trudniej, po prostu. Dlaczego? Bo na przykład powtarzam coś, najfajniej to w relacjach widać z ludźmi, nie?
Mhm.
Na przykład w parze, gdzie na przykład jedno chce się zachowywać inaczej wobec drugiego.
Mhm. Okej.
No i próbuję raz, wyszło kulawo, drugi raz wyszło kulawo, trzeci nie wyszło, przestaje, koniec, nie działa, nie?
Mhm.
My się szybko poddajemy, dlatego że te przekonania podświadome są bardzo silne i one też nie chcą się zmienić, umysł też nie chce się zmieniać. I teraz tak, dlaczego my mamy tę podświadomość tak skonstruowaną? To jest bardzo ważne.
Mhm. Właśnie.
Celem naszego umysłu jest zapewnienie nam przetrwania, przeżycia, nie?
Mhm. Okej.
I małe dziecko musi się nauczyć, co grozi śmiercią, a co nie. I musi mieć taki nawyk, że reaguje od razu. Tak? Na przykład gdybyśmy żyli w lesie, załóżmy, że mieszkamy w jaskini albo w lesie, to musimy wiedzieć, że tego owada się nie dotyka, przed tygrysem się ucieka.
No tak. Okej. A tego grzybka się nie je.
Dokładnie.
Mhm.
Tak? Jeżeli nie będziemy mieć tego nawyku, to od razu tracimy życie w dżungli. Tak?
Mhm.
No, klimat nam się zmienił, okoliczności nam się zmieniły, ale umysł został tak samo skonstruowany jak w tych innych czasach, kiedy były inne warunki życia.
Mhm. Okej.
I mamy teraz mnóstwo zależności, mnóstwo okoliczności, możliwości i tak dalej. I trudno z nich korzystać, dlatego, bo działamy według schematu, który jest prosty, bardzo prosty.
Mhm.
To, co jest fajne, jak już jesteśmy właśnie po tym 7.
Mhm.
roku życia, to jest to, że nie musimy też odkrywać przyczyny, dlaczego mamy pewien schemat w umyśle.
Okej.
Ale właśnie te narzędzia, którymi się zajmuję, czyli psychologią energetyczną, Wystarczy, że się skupimy na tym, co chcemy. I dokładnie, dosłownie, tak jakbyśmy pisali nowy program do komputera.
Mhm. Tak.
Nie trzeba usuwać starego, wystarczy napisać nowy.
Mhm. Okej.
I wprowadzić go do umysłu i wtedy zaczynamy działać według tych nowych schematów.
Okej. Magda, ja będę zadawał trudne pytania i będę chciał wobec tego odnieść się do tego, żeby finalnie dać wartość słuchaczom, ponieważ wielu uczniom towarzyszy depresyjny stan, załamania, poddawanie się, gdzie de facto trzeba po prostu czwarty raz albo ósmy wykonać to zadanie i wtedy wyjdzie, a na tym etapie już jest blokada emocjonalna, już jest ograniczenie, że ja sobie nie dam rady, że ja nie zdam i wiele rzeczy.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
Jest szansa, prawdopodobieństwo, matematycznie rzecz ujmując, żeby pomóc takiej osobie, żeby ona jednak w siebie uwierzyła albo żeby sobie poradziła, mimo tego, że jest w pewnym aspekcie te czynniki przeszkadzają, tak?
Mhm. Mhm. No tak, no szansa to jest 100%.
Mhm.
Dlatego, że podświadomość można zmieniać.
Właśnie. Mhm.
To tak jak kod taki, jak się mówi, kod ten w komputerze.
Tak. Kod, kod, kod.
<laughs> O właśnie, dziękuję.
Programowanie takie. Mhm.
Tak jak kod programowania można zmieniać, tak samo z tą podświadomością można pracować.
Aha.
Można to robić samodzielnie, można to robić z terapeutą.
Okej. Mhm.
Możliwości jest wiele, dróg jest wiele.
Okej.
Nie?
Właśnie, mamy kontakt z psychologiem, mamy psychoterapię, mamy hipnoterapię, mamy jeszcze takie prace coachingowe, mentoringowe, mamy rozwój osobisty.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wymieniam kilka spośród, natomiast tych narzędzi mówi, że jest jeszcze więcej, tak?
Mhm.
I właśnie część się opiera na pracy z umysłem świadomym, część z umysłem podświadomym.
Tak. Mhm. Tak.
Co byłoby tu według Ciebie skuteczniejsze? Czy jest jakby przeważa coś bardziej lub mniej?
Mhm. Mhm.
Czy to zależy właśnie od tego, kto bardziej przyjmie swoją metodę, która mu pomoże?
Mhm. Szybkość procesowania informacji w umyśle świadomym i w umyśle podświadomym, gdyby to porównać, nie?
Mhm.
Jak szybko możemy coś zmienić, jak szybko możemy czegoś się nauczyć. Podświadomość działa milion razy szybciej.
Okej.
I no jest o wiele silniejsza, bo tam ma po prostu taki wylany beton, nie? W którym są wyryte po prostu hieroglify, robisz tak, myślisz tak, czujesz tak.
Mhm. Okej.
Więc jeżeli chcemy coś zmienić szybko, to to jest jedyne miejsce, podświadomość, tak?
Mhm.
Żeby zapisać nowe hieroglify, według których ten komputer znowu będzie działać, nie?
Tak. Okej.
Problem z umysłem świadomym jest taki, że on rozumie, ale nie ma otwartych drzwi do podświadomości.
Nie?
Mhm.
Umysł świadomy wie. To tak mogę zadać pytanie każdemu. Ile rozumiesz z tego, co się dzieje w twoim życiu?
Mhm.
Znasz pewnie zależności, tak? Dlaczego się tak zachowujesz, albo dlaczego inni się zachowują tak wobec ciebie.
Jak reagujesz na daną sytuację, czemu to cię denerwuje, skąd się to bierze, że na przykład nawet tak postępujesz, nie inaczej.
Dokładnie. Mhm. Dokładnie. Albo jak powinieneś się zachowywać, nie?
Jak wypada, albo...
Myślę, że mamy taką świadomość.
Tak, w zasadzie tak. <laughs>
Ale sama świadomość nie zmienia, prawda?
Mimo wszystko.
Więc trzeba zajrzeć gdzie indziej.
Okej.
Tam, gdzie jest to źródło, nie?
Właśnie. Mhm.
Tych wzorów.
Okej, okej. I to źródło tkwi właśnie w podświadomości.
Tak, tak.
Okej. Powiedz mi na przykładzie, bo tak się chcę wczuć w rolę osoby, której pomagam, która ma traumę, blokadę z matematyką.
Mhm. Mhm.
Jak usunąć taką traumę? Na przykład nie mogę rozwiązać zadania z matematyki, jak widzę, no to od razu jest takie zblokowanie i nie.
Mhm. Okej.
I jakie są tutaj procesy, jakby na czym dana osoba może się sama skupić, a gdzie już potrzebna jest pomoc zewnętrzna?
Mhm. Mhm. Znaczy, generalnie tak, umysł może wszystko i każdy ma nieograniczony potencjał i na pewno to słyszeliście, nie? Tylko że jedna osoba będzie próbować i starać się przepracować coś sama, a inna będzie bardziej niecierpliwa i będzie chciała zmienić rzeczy od razu. I wtedy to jest też dobry moment, żeby zasięgnąć czyjejś porady, tak?
Mhm.
Pracować w sensie z kimś. Ja na przykład w swojej praktyce pracuję z osobami, najczęściej to są osoby, które mają już za sobą wiele, wiele, wiele lat pracy, albo samodzielnej, albo w terapii, czy w coachingu, czy w innych metodach i nie działa.
Mhm. Okej. Okej.
Nie? I wtedy trzeba rzeczywiście otworzyć drzwi i wprowadzić dosłownie nowy program na takiej zasadzie, na jakiej ta osoba chce mieć ten program wprowadzony. Też to jest bardzo ważne, żeby każde słowo, każdy zapis był dokładnie taki, jak ty tego chcesz, bo to jest twoje życie, a nie moje.
Mhm. No tak.
Tak? To nie mogą być moje słowa.
Jasne.
Więc to ty musisz napisać ten kod.
Każda osoba chce, ale sytuacje w życiu się dzieją tak, że nie jest to to, co chcemy. Jest to pewien stan, do którego zmierzamy, ale jakby jest też na perspektywach życiowych coś, co właśnie zaburza naszemu celowi i właśnie to jest do wyeliminowania, tak?
Mhm. Tak, dokładnie.
A jak to wygląda z praktyki? Przychodzi do ciebie osoba i bez nazwisk, bez konkretnych sytuacji oczywiście, ogólnie, ale co ci mówi i jakby w tym momencie wiesz, że nad czym pracować i w jaki sposób?
Mhm. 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 Jak przychodzi dorosły, no to mówi zawsze, gdzie mu jest źle w życiu, a jak przychodzi rodzic, <laughs> tak żeby pomóc swojemu dziecku, to teraz jeszcze taka uwaga jakby do wszystkich rodziców, bo ja często rozmawiam z rodzicami, którzy mówią, że chcę, żeby pomóc mojemu dziecku, więc tutaj taki apel.
Mhm. Mhm. No.
I że jeżeli macie dzieci, no to zwróćcie na to uwagę, jeżeli planujecie mieć dzieci, to miejcie to proszę w pamięci.
No to jest, myślę, bardzo cenne. Dziecko jest jak łódka, która jest teraz na środku oceanu. Tym oceanem jest rodzic. Przede wszystkim mama, ale tata też. I jak ta łódka sobie płynie i zaczyna się robić jakiś problem,
Tak.
widzimy, że nabiera się woda, nie? W łódce.
Okej. Dół.
Chcemy ją wylać, chcemy pomóc, żeby ta łódka sobie dalej płynęła spokojnie. I my wylewamy wodę, ale łódka za chwilę znowu będzie się napełniać. I czym ona się napełnia? Tym oceanem, czyli rodzicem. Ja rzadko pracuję z dziećmi, częściej pracuję z dorosłymi, bo jak zmienia się dorosły, rodzic, to zmienia się też dziecko.
Mhm. Okej.
A jeżeli chodzi o jakieś takie konkretne przypadki jakichś traum, czasami rzeczywiście pracuję z dziećmi na konkretnych traumach. I każda trauma to jest po prostu pamiętane wydarzenie, świadomie albo nieświadomie, poprzez pryzmat emocji.
Mhm.
Nie? Bo my wszystko pamiętamy poprzez pryzmat emocji.
Tak. Tak, to się koduje przez informacje, przez emocje. Jedną z technik skutecznego uczenia też jest jakby zapamiętywanie na bazie emocji, więc to jest to.
Mhm. No właśnie, nie? Więc to jest tak, że jeżeli mamy coś nieprzyjemnego, jakąś traumę, jakąś fobię, to znaczy, że kiedyś coś się wydarzyło takiego, gdzie zebrała się emocja i została razem z nami. I my przez całe życie sobie te emocje zbieramy. I emocja w sensie energetycznym wygląda jak pomarańcza.
Mhm.
Nie? I ona jest w ciele cały czas.
Okej.
Więc to, co robi praktyk psychologii energetycznej albo bioenergoterapeuta też, to wyciąga te emocje. Dosłownie. To się wyciąga jak pomarańcze z miski.
Okej.
Nie? Tak, żeby uwolnić historię.
Okej.
No historię, uwolnić te rzeczy, które blokują przepływ energii w ciele. A druga taka rzecz, którą się robi tylko i wyłącznie w psychologii energetycznej, to się zmienia połączenia neuronów w mózgu.
Mhm.
Czyli te połączenia neuronalne to trochę jak właśnie takie kabelki podłączone do komputera, nie?
Mhm. No. Tak.
Wyciągamy je i zmieniamy.
Okej.
Tworzymy nowe połączenia.
Nowe połączenia, które...
No.
Okej. Powiedz mi, na ile osoby chcą, a na ile osoby nie chcą, bo to też jest tak, że jak ktoś jest z kimś zakorzeniony, to może być ta osoba albo niepodatna na to, albo za wszelką cenę zostać na swojej tak zwanej strefie komfortu, mimo że jest świadoma, ale jednak jest to silniejsze od niej.
Mhm. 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 To teraz, no tak, jeżeli ktoś przychodzi w ogóle i chce zacząć taką pracę, to zakładam, że chce się zmienić. Rzeczywiście pracowałam z kilkoma osobami, które, no tak jak wiele osób mówi, że chcą się zmienić, a jednak gdzieś tam cały czas sabotowały.
Aha. Mhm.
Ale to, co się dzieje z podświadomością, jeżeli zmienisz przekonanie, to stare nie wraca.
Właśnie. Tak.
Okej.
Nie? Więc pracując właśnie w takiej terapii zmiany podświadomych przekonań, te przekonania się po prostu zmieniają. Ale efekt...
Czyli to nie jest proces odwracalny, to jest proces, który po prostu nastąpi.
Tak, tak. Tak samo jak w ogóle generalnie nasz rozwój, bo my się nie cofamy, nie? Tylko z każdym dniem posuwamy się naprzód.
Mhm.
Mimo że te przekonania gdzieś tam nas trzymają, ale my i tak się szarpiemy i idziemy, nie?
Tak.
Zarabiamy więcej, spotykamy ludzi różnych, robimy dla siebie więcej, nie?
Tak.
Więc ten rozwój jest w górę, nie?
No tak, cały czas do przodu.
U niektórych bardzo wolny, u niektórych szybszy.
Mhm.
Ale nieważne, ale ten kierunek jest po prostu taki.
Okej.
No i z podświadomością jest tak samo, jak już zaczynamy pracować i coś wymienimy, to to zostaje. To nie ma tak, że na przykład wymienimy i nagle wypadnie i wraca stare, nie?
Jasne.
To zostaje. U osób, które mają taki silny sabotaż i nie chcą rzeczywiście zmienić tego swojego życia, może nastąpić taka jedna rzecz, że pracujemy nad jakimś tematem, a inny jest silniejszy.
Mhm. Okej.
I ten inny będzie dominować i sprawi, że wolniej będzie się rozwijać to, co my zaprogramowaliśmy, po prostu.
Aha. Okej.
Ale jeżeli ktoś przychodzi naprawdę taki zdeterminowany i mówi, chcę zmienić swoje życie, to jesteśmy to w stanie zrobić i to bardzo, bardzo szybko, bo to jest kwestia godzin.
Okej. Okej. Ile trwa taki proces, jeżeli chodzi o czas trwania właśnie?
Mhm.
Czy to jest proces kilkuminutowy, kilkugodzinny, to trwa tygodnie, bo to też jakby jakiś proces, prawda?
Mhm. Aha, tak, no sesja, którą ja osobiście prowadzę, bo to jest taki miks różnych narzędzi, których sama się nauczyłam i wykorzystywałam i uznałam, że działają najlepiej i najszybciej. To jest 1,5 godziny i jedna sesja to jest jeden temat z życia.
Mhm.
Tak pracujemy.
Okej.
Oczywiście życie to jest zestaw naczyń połączonych, nie? To chyba sami wiecie, że są naczynia, które są fajnie nalane i są naczynia, które są puste, prawda?
Mhm.
Teraz tak, tam gdzie jest nalane, to rzeczywiście będzie się przechodzić, przenikać do kolejnych naczyń, tylko wolno, nie? To chyba sami wiecie, że w tych obszarach, gdzie jest trudno, to po prostu jest trudno, nie?
Tak jest.
I się staramy, mamy dobre intencje, uczymy się, rozwijamy, ale gdzieś tam jeszcze coś trzyma, bo tej wody jest mało.
Mhm. Okej.
A w tych procesach właśnie pracy z podświadomością mamy szansę nalać do wszystkich naraz, nie?
Okej.
Tak, żeby to, no po prostu, tak,
Zrównoważyło się, żeby zoptymalizowało.
dokładnie. Ja to często nazywam jakby wylaniem dobrego fundamentu. Jak mamy zrobioną dobrą piwnicę, dobrze <laughs> wylany beton, to wszystko ładnie zastygnie, to wtedy możesz ty świadomie już sobie budować taki dom, jak chcesz, albo go przerabiać, nie?
Mhm. To wszystko tak jak w zadaniu z matmy zaczyna się od założeń, od podstawowych właśnie tych elementów, które trzeba przyjąć, żeby potem móc zrealizować zadanie.
O, właśnie.
I potem jest efekt realizacji, dokładność, skupienie i potem skutek, co nie?
Mhm. Dokładnie. Dokładnie. Ja ostatnio dostałam SMS-a od pani, z którą pracowałam.
Aha.
I było tam napisane tak, że on zawsze sobie, pozdrawiam w ogóle, <laughs> jeżeli rozpoznasz siebie.
Pozdrawiamy. <laughs> Pozdrawiamy, tak jest.
Mówi tak, że zawsze, zawsze pisze sobie mapy myśli z zadaniami, które ma wykonać i tam w sferze zawodowej i w sferze prywatnej. I wysłała mi zdjęcie jednej mapy i mówi, i zobacz, pracowałyśmy razem i ja zostawiłam pół mapy pustej i się tak przez chwilę zastanawiałam, dlaczego ona jest pusta, bo ja zawsze zadania wypisywałam, zawsze. Zrobić to, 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 konkretne cele. Mówi, a teraz zostawiłam pustą i wpadłam na to po jakimś czasie i narysowała falę i napisała morze możliwości.
Mhm. O, popatrz.
Właśnie na tym polega psychologia energetyczna, że stawiamy twardo nogi na ziemi, czyli rzeczywiście pracujemy, działamy, chcemy się realizować, mamy na siebie pomysł, ale głowę zostawiamy w chmurach.
Mhm.
Czyli pewne rozwiązania same do nas mają przyjść.
Okej.
Jak ja mam w sobie luz, naprawdę lubię siebie, jest mi ze sobą super dobrze, czuję taką satysfakcję i spełnienie, to sam też wiesz, nie? Na przykład po medytacji, że rozwiązania same się pojawiają.
Oj, zgadza się, tak.
Nie?
Pamiętam jedną historię, to może też być fajne do przytoczenia, bo pamiętam, że po jednej z praktyk, gdzie skupiałem się na tym, żeby mieć więcej finansów, żeby tutaj liczbowo poszło to do góry.
Aha. Mhm. Aha.
I od razu po zakończeniu, to trwało 10 minut może, poszedłem do sklepu. Zawsze idę do sklepu tak, tym razem poszedłem do sklepu tak. Nie wiem czemu jakoś tak przekierowało mnie na te tory.
Mhm. Mhm. Nie masz wiedzieć.
<laughs> Właśnie co się stało w drodze, mijając samochód jeden za drugim, patrzę się, a tu leży 100 złotych.
Po prostu masz robić, <laughs> nie? Mhm.
To jakby gest
Wszechświata.
wszechświata, ale de facto jakby od razu dostałem więcej.
No. Mhm.
I jakby, czy to jest efekt przyciągnięcia, czy skupienia na tym, czy faktycznie jakby uwolnienie pewnych
Mhm.
rzeczy, które wpłyną na to, że to się właśnie tak musiało zadziać.
Mhm.
Nie da się tego opisać i wytłumaczyć, a to się dzieje po prostu. Robi się takie wow.
Tak.
Chce się to racjonalizować. I zresztą matematyka to jest dowodzenie, racjonalizacja, logika, a tutaj tak, a to jest właśnie coś takiego abstrakcyjnego, niczym iluzja.
Lewa półkula, nie? No.
I jakby Mhm.
I życie ma takie być trochę, wiesz, że ma być z jednej strony poukładane, żebyśmy mieli te pieniądze, cieszyli się wszystkim, realizowali siebie, robili to, co lubimy, robili to, co lubimy robić, a z drugiej strony niech będzie ta przestrzeń na taką magię, na takie cuda codzienne, które się zdarzają, nie?
Tak. Tak.
Na przykład moim osobistym cudem zawsze jest to, że jak gdzieś jadę samochodem, to gdy podjeżdżam do no, przed parking, czy do jakiegoś miejsca, gdzie mam się zatrzymać, to zawsze, dosłownie w momencie, kiedy ja przyjeżdżam, ktoś wyjeżdża i robi mi miejsce.
Mhm.
I ja uważam, że to jest mój osobisty cud, nie? Bo na przykład w Krakowie <laughs> się trudno zaparkować, czy w innych miastach, a dużo jeżdżę.
Aha.
No to pamiętam na przykład, jak moja przyjaciółka, kiedy na studiach, ja z nią często jeździłam, wtedy nie miałam samochodu, ona nigdy nie mogła znaleźć miejsca do parkowania, nigdy.
No.
I czasami krążyłyśmy godzinę po mieście, żeby znaleźć miejsce.
Okej.
A mój ten osobisty cud to jest taki, że ja zawsze mam miejsce. I teraz to jak przyjechałam też, jechałam i akurat wyjeżdżał samochód i ja sobie na to miejsce wjechałam, nie?
<laughs> Popatrz.
I właśnie tak ma wyglądać życie, nie? Nie da się wszystkiego zaplanować. Niech wszechświat sam robi swoje.
Niech się dzieje po prostu.
Nie?
To trzeba też obserwować, trochę temu się poddać, ale też jednocześnie nie wszystko opisywać, nie wszystko tłumaczyć, bo po prostu tak jest i po prostu tak się dzieje.
Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie.
A propos iluzji też przy okazji, korzystając z okazji, zapraszamy do oglądania innych tematów z serii Matematyka w życiu, między innymi Matematyka w iluzji. Jak subskrypcje będą na plus, to bardzo będziemy się do tego uśmiechać. Energię wtedy łączymy.
Będzie więcej odcinków, także lajkujcie.
Tak jest.
<laughs>
Dawajcie znać, jakie też chcielibyście odcinki nowe poruszać. Piszcie w komentarzach. Jesteśmy na to otwarci. Otwarta postawa. Właśnie, a jeszcze tak otwartą postawę.
Mhm. Tak.
Często